Witam, nazywam się Jaroslaw Choma. Znajdujemy się oczywiście standardowo w naszej Poznańskiej Akademii Barmanów za przewodnictwem pana Dariusza Kosiorka. Zaprezentuję dzisiaj sourka, bo je najbardziej lubię, na absolucie grejpfrutowym, absolut gruszkowy, standardowo syrop cukrowy, sok z cytryny, troszeczkę soku z ananasa i dla złamania trochę gingera. Także najpierw sobie schłodzimy shakerek oraz szkiełko.
Za szybki jest na tym barze.
Jak widać, jestem już kolejną osobą, która znajduje się za tym przepięknym barem, prawda? Nic tylko korzystać. Myślę, że cała Polska się dowie, jaki jest bar w Poznaniu. Sprawdzę już, myślę, że już mamy fajnie. Schłodzony. Wyrzucimy to, co jest potrzebne. Dobrze, a więc tak. 20 ml sok z cytryny. 20 ml sok z ananasa. Tutaj kolega w tle. Na Facebooku już wszystko to umieszcza, także proszę się dźwiękami nie przejmować. Syrop cukrowy 20 ml. Bardzo. 5 ml ginger, monin. I przechodzimy teraz do produktu naszego spotkania, mianowicie Absolut, gruszeczka, 20 ml. Absolut grejpfrutowy, również 20 ml. Oj, kapselek. Także już mamy wszystkie składniki wlane. Ładujemy lodu. Także tutaj będzie na bogato. Zamykamy shakerka. I bawimy się.
Myślę, że już to wystarczy. Tutaj teraz nasze szkiełko na początku załadujemy. Ja myślę, że ktoś lubi sauery, to akurat ta propozycja gwarantuje, że przypadnie do gustu. Proszę. I tutaj mamy jeszcze aromatyzowanie malutkie. Mała skóreczka. To sobie jeszcze z dwie kosteczki dodamy. Żeby na bogato było. I wkładamy sobie tutaj jeszcze gadżety pod tytułem skórka pomarańczy. O! <laughs> Ale się zdarza. O, jakąś tam maraseczkę, prawda? Dobrze. Koktajl jest jak najbardziej wskazany już. Dziękuję bardzo.